Witajcie w kolejnym odcinku. To pierwszy w sumie odcinek z przedniej kamery z telefonu, ale nie chciałem taszczyć aparatu. Jestem teraz w garażu, więc postanowiłem nagrać taki odcinek, można by powiedzieć, na szybko. I 4K przednia kamera oczywiście. Ja odcinek o skrzyni biegów już Wam nagrywałem, automatycznej skrzyni biegów, czego unikać, jak powinno się użytkować, ale nadal nie rozumiem takiej jednej rzeczy, którą wielu użytkowników automatycznych skrzyń biegów, wielu użytkowników dłużej użytkujących automatyczne skrzynie biegów niż ja, robią i to osoby, które remontują skrzynię biegów, osoby, które mają jakieś pojęcie o tym, łapią się za głowę. Ja w sumie też. Mnie dosłownie coś skręca, gdy takie coś usłyszę, uwidzę, bo <laughs> szkoda mi skrzyni biegów. A mianowicie chodzi mi tutaj o zapadkę. O tą zapadkę, o której wspominałem, że ona reguluje w pozycji parking mechanizm tam różnicowy i po prostu samochód jest w trybie parkingowym, nie? Tak abyśmy sobie zablokowali skrzynię biegów, czyli ten parking P to jest bieg, który zawsze stawiamy, parkując po prostu samochód przed jego wyłączeniem. Chociaż w nowych, tak jak na przykład w Corsie, to nawet jakbym sobie zapomniał nacisnąć P, to jak wyłączę silnik, to po 2-3 sekundach nie dość, że się zaciągną hamulce automatyczne, automatyczny hamulec postojowy, czyli ręczny, to jeszcze dodatkowo zaciągnie się sam automatycznie P. Więc taki już te samochody nowe są teraz takie inteligentne, że już wszystko praktycznie robią za użytkownika w razie, gdyby się zapomniał, nie? I więc tutaj chodzi w dzisiejszym odcinku o zapadce. Coś Wam wyjaśnię. Teraz podniosę trochę samochód na podnośniku i Wam pokażę, o co mi chodzi. Ale na razie tak wspomnę tylko teoretycznie, że najlepsza opcja dla tej zapadki, nie tylko gdy parkujecie na wzniesieniach. Ja już wyrobiłem sobie taki nawyk, że parkując na każdym rodzaju nawierzchni, czy jest idealnie prosto, czy no nigdy nie mamy pewności, czy jest idealnie prosto, zawsze mam schemat działania taki. Najpierw zaciągam hamulec postojowy, później dopiero naciskam P. Dlaczego? Ponieważ jeśli najpierw zaciągnę hamulec postojowy i później nacisnę P, to tutaj, a nie mogę tak zrobić, bo mi się dźwięk rozsynchronizuje, to tutaj najpierw całość zawiśnie na hamulcach. Na hamulcu postojowym całe zawieszenie, cały ciężar samochodu zawiśnie na hamulcach postojowych, a później, gdy wbiję P, ona sobie wejdzie luźno pomiędzy zębatkę i gdy puszczę hamulec, no to tył się, w zależności czy jest z górki czy pod górkę, no to jak jest z górki, no to tył siądzie, jak jest pod górkę, no to tył się podniesie, ale zeprze się to wszystko na zawieszeniu, na hamulcach i wtedy zapadka w momencie wbijania wejdzie sobie leciutko i zapadka w momencie wychodzenia, wybijania na przykład na drive czy na wsteczny, wyjdzie sobie bez najmniejszego problemu. To się właśnie tyczy szczególnie no, starszych skrzyń, ale też i nowszych, wyposażonych w wybierak elektroniczny, taki joystick jak ja. Ponieważ jeśli mamy elektroniczny wybierak, no to wysuwa nam tą zapadkę silniczek. I co się dzieje w przypadku, kiedy byśmy nie zaciągnęli najpierw hamulca ręcznego, tylko najpierw dali P. No, hamulec ręczny też się przy okazji zaciągnie, jak wyłączy, to przypominam. Ale co by się stało na przykład, jeśli byśmy nie gasili silnika i tylko zostawili sobie na pozycji P. Jak mamy równo, to może też być, ale nie zawsze. Ale jak już mamy jakąś lekką pochyłość z górki czy pod górkę, to jeśli zaciągniemy P, to samochód nam bujnie do tyłu. To jest taki charakterystyczny objaw, jak mamy w manualnej skrzyni biegów, jak żeśmy jej gasili, zostawiali na jedynce, puścili sprzęgło, to jeszcze tak bujnęło. To tu jest podobna zasada. I co się wtedy dzieje? Samochód bujnięty do przodu czy do tyłu zaprze się na tej zapadce. I później elektroniczny wybierak ma bardzo ciężko ją wysunąć. Ta zapadka też się wyciera wtedy. Innym przypadkiem jest takim, że no już chyba takie, to już są takie skrajności, skrajność, że jeśli zostawilibyśmy na bardzo stromej górce i zaciągnęli samo P i puścili gwałtownie hamulec, no to jeśli zapadka jest jakaś kiepska, to mogłoby ją i nawet wyłamać. To samo się też tyczy, jakby na przykład kogoś naszło wrzucać P podczas jazdy, to jest z małą prędkością, jest to niestety możliwe, ale też o tym wspominałem, żeby tego nie robić. No to też się może tak stać, że zapadka może wyjść, ale to już są naprawdę takie skrajności. Najprawdopodobniej po prostu szarpnie i ta zapadka dostawi, co nie jest dla niej dobre. A w przypadku klasycznego wybieraka ręcznego będzie nam ciężko po prostu wybić z tego P na wsteczny czy na drive i będziemy się musieli szarpać. Tak samo jest z wybierakiem elektronicznym, bo tutaj będzie miał cięższą robotę silnik. A po co męczyć silnik, po co go szybciej zużywać, tym samym po co wycierać tą zapadkę, Po co męczyć to wszystko i skracać jego żywotność? Po co, nie? Teraz uniosę samochód i pokażę Wam, o co chodzi. I teraz zademonstruję, o co tu chodzi. Samochód jest już uniesiony troszkę. Widzicie, to jest taki luz. To będzie miała każda skrzynia, nie? I załóżmy, że parkujemy z górki. W momencie, kiedy wbijemy P bez wrzucenia ręcznego, będzie, weźmiemy tak, będzie bujnięcie. I tu się mocno wszystko na tej zapadce, teraz na nią napieram, zaprze. I kiedy będziemy próbować ją wyciągać, ona będzie wychodzić z dużym oporem. Ona będzie wychodzić z dużym oporem, co jak wspominałem, może przyczynić się do jej szybszego zużycia, ale na pewno w przypadku elektronicznego wybieraka wysuwając to na pewno męczymy też silniczek i cały ten mechanizm. Tak samo jest, jeśli postawimy pod górkę, no to jak też wrzucimy P, no to będziemy mieli cyk, bujnięcie i dostawienie w tą stronę zapadki i będzie ten sam problem. Więc miejcie to na uwadze, jeśli nie planujecie wyłączać silnika, zawsze zaciągajcie hamulec postojowy przed wbiciem P, a nawet jak Wam się nie chce zaciągać hamulca ręcznego, bo na przykład macie zwykłe i nie wiecie, ile dociągnąć, żeby trzymało porządnie. W przypadku elektronicznego to nie ma o to obawy, bo naciskam przycisk i specjalny tam taki ślimak, on zawsze dopchnie do granic możliwości klocek do tarczy i ten hamulec się zaciągnie, a jeśli nie macie, to chociaż a Wam się automatycznie przełączy, że tak powiem, w tych nowszych samochodach na P i zablokuje Wam się sam hamulec ręczny, to trzymajcie hamulec nożny cały czas. Nie, jeśli już nie chcecie wbijać tego P, albo już wbijecie P, trzymajcie hamulec nożny cały czas, pomimo wbitego tego P, wyłączcie hamulec i poczekajcie chwilę, 3, może 4 sekundy, usłyszycie bzz, zapali Wam się kontrolka, że hamulec jest postojowo zaciągnięty, wtedy odpuśćcie hamulec. Wtedy też będziecie mieć pewność, że jak trzymaliście wszystko i zaciągnął Wam się hamulec postojowy, to wtedy macie pewność, że wszystko zawisło na hamulcach i zapadka zarówno weszła sobie swobodnie, jak i wyszła sobie swobodnie.
A ja stosuję metodę taką właśnie, że gdziekolwiek się zatrzymuję, czy gaszę, czy nie gaszę silnik, zawsze już zrobiłem sobie taki nawyk, cyk, klikam sobie przycisk, pedał hamulca nawet wtedy wpadnie, tak centymetr, wtedy czuję, że się już zaciągnął i wtedy wbijam sobie P, puszczam sobie hamulec i wszystko mi stoi na hamulcach, nie martwię się o nic. A teraz dobrym tego przykładem, nie pokażę wam teraz, bo nie będę nigdzie jechał na razie, a i szkoda mi uruchamiać samochodu, żeby marnować paliwo, rozrusznik i akumulator na rozruch, ale jeśli teraz postawię na kołach samochód i będę próbował wbić później jadąc drive, to będę miał właśnie to szarpnięcie. A wiecie dlaczego? Dlatego, że teraz to się rozluźniło to wszystko i jak postawię samochód na kołach, nawet jakbym zluzował gdzieś tak, tu jest przód, tu jest tył, gdzieś tak o, nawet pomiędzy, to jak opuszczę samochód, to to koło tam minimalnie dotknie do tej zapadki i też spowoduje jej lekkie naprężenie. Będę czuł to ewidentnie, kiedyś, jeżeli tego nie odczujecie na filmie, ale kiedyś wam się postaram pokazać, będzie, gdy wrzucę drive, będzie takie właśnie szarpnięcie, bo to się wszystko napręża i ta zapadka z siłą wychodzi. Więc jak przy zmianie kół czy coś takiego od czasu do czasu, no to nic się nie stanie, nie? Ale jeśli byśmy tak robili ciągle, no to tak jak wspominałem wcześniej. Więc miejcie to na uwadze, stawiajcie samochody, tak jak tutaj wam też radziłem, jak w poprzednim odcinku, regularnie zmieniajcie olej i skrzynia biegów automatyczna będzie wam służyć długo. Dziękuję za oglądanie, do następnego odcinka, na razie.